Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj kolejny metek. Znowu przyspieszony, tak. Żebyście się po prostu nie wynudzili na tych metkach. Metek setny poziom występuje na baju, czyli na przyst- w przystani, tak? Mm, powiedzmy, że... O, jeszcze wam pokazałem przez chwilę broń nową. Kolejna nowa broń. Ja myślę, że te dwie bronie sobie po prostu zrobię na P L-u bardzo szybciutko. Tak samo jak zbroję. Mam nadzieję, że tylko będzie tak jak tutaj ulepszenie, że od plus pięć, sześć, siedem, osiem z możliwością spalenia tego wszystkiego, tak? No, dobra, przeżyję i każdy by przeżył, tak? Yy, powiedzcie mi jedno. Czy dajmy na to, nie przeszkadzają wam te, te moby takie, co tak bardzo strzelają? One mają bardzo dużo szybkość tej magii i tak naprawdę potrafią nieraz zlagować, no jak sami widzicie. Ja głupio zrobiłem, że ich nie powybijałem. I tak trochę nawet na przyspieszeniu to widać ostro. No to nie, niedobrze. Yy, powiem wam jeszcze jedno, że jeśli wprowadzą nowe bronie, zbroje i kolczyki, naszyjniki, bransolety i tak dalej, nawet buty, to z P L-a nie zrobi się priv. O to się nie macie co martwić, naprawdę. Tak samo gadaliście, jak wprowadzali nowe zbroje, miecze, cokolwiek. Pamiętajcie, żeby gra się rozwijała, musi dodawać nowe rzeczy i tak naprawdę to privy ściągają, nie global. Więc nie odwracajcie tego bez sensu. Okej, to by było na tyle. Ja już się przestaję odzywać, tylko wy sobie zobaczcie drop i to by było na tyle. Do zobaczenia.